Samsung EHS. Wybór temperatury ogrzewania chłodzenia strefowego w sterowaniu pompą. W pompach ciepła Samsung EHS sterowanie może odbywać się w dwojaki sposób. Czy to za pomocą temperatury wody wylotowej z urządzenia, czy też poprzez kontrolę temperatury powietrza w pomieszczeniu dzięki wbudowanemu w sterownik czujnikowi temperatury wewnętrznej. Domyślnym ustawieniem jest sterowanie temperaturą wody wylotowej, a więc możemy korzystać ze stałej nastawy lub z trybu auto, czyli tzw. krzywej grzewczej. Chcąc zmienić sposób sterowania na temperaturę wewnętrzną, przechodzimy do menu serwisowego. Gdy już jesteśmy w trybie serwisowym, wybieramy pod menu opcja strefy wewnętrznej i akceptujemy wybór poprzez wciśnięcie przycisku OK. Następnie przechodzimy do opcji temperatura standardowa i za pomocą strzałek góra-dół wybieramy interesujący nas wariant. Wylot wody lub temperatura wewnętrzna. Wybór akceptujemy przyciskiem OK. W przypadku zmiany wartości dla wody wylotowej na temperaturę wewnętrzną zazwyczaj wymagane jest zresetowanie zasilania elektrycznego celem zapisania wprowadzonych ustawień. W przeciwnym wypadku może pojawić się błąd E121 związany z czujnikiem temperatury pomieszczenia. Poradnik dotyczący obsługi pompy ciepła Samsung EHS przygotowała dla Państwa firma Neoklima.